Siemano, witam wszystkich ostatni raz bardzo serdecznie, dlatego że cykl naszych programów właśnie dobiegł końca. Dzisiaj y, będzie jedenasty bonusowy odcinek. Serdecznie Wam wszystkim dziękuję za to, że byliście z nami. My staraliśmy się od pierwszego do ostatniego odcinka być merytoryczni i konkretni. Przekazywaliśmy Wam wiedzę z zakresu i żywienia, i treningu. Podawaliśmy przykładowe plany treningowe, które można zrealizować zarówno na siłowni, jak i w domu, jak i w plenerze. Pokazywaliśmy Wam też sposoby radzenia sobie ze stresem, gdzie naszym gościem był Jakub Łobiński oraz y, przedstawiliśmy Wam sposoby na radzenie sobie z dolegliwościami bólowymi, w czym pomogła nam y, jak zwykle niezastąpiona Monika Romanowska. Także y, dziękuję Wam, mam nadzieję, że te materiały były dla Was pomocne. Nie zawsze to wszystko wychodziło za pierwszym razem, czasem było zabawnie, a teraz zapraszam Was do obejrzenia flashbacków z tego, jak to wszystko wyglądało. Dzięki serdeczne, mam nadzieję, że te materiały będą Wam służyły. Pozdrawiam, hej! A, no i najważniejsze, zapomniałem wspomnieć o naszych wspaniałych trenerach, o Oli i o Krzychu, którzy pięknie y, mi pomogli w realizacji odcinków treningowych. Także im też bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. To zapominalstwo jest związane z brakiem y, wspomagania takiego. Dzięki jeszcze raz.
Aha, dobra.
Może też yy, bokiem.
Bokiem. Y, tutaj będę.
O tutaj, no.
Nie! Ja, no dobra, nie będzie widać dziarki, ale dobra.
Tu nie, nie będzie przeszkadzał drążek? Będzie całego go widać? No weź może wyżej to. I może zrobimy tu trochę porządek większy. <laughs> Jednak się uderzył. Nagrałeś to? <laughs> Ja chcę kopię tego zdarzenia. <laughs> Dobra. Cały czas nagrywasz? <laughs> Dobra. Przysiad to jest liczba męska? Znaczy rodzaj męski czy żeński?
Nie, lepiej z tej, ja muszę z tej, zobacz.
Lepszy profil, jak Olka.
<laughs>
Dobra, to będziesz wchodził, czy stoisz normalnie ze mną?
Będę wchodzić. Nie wiem.
Poczekaj, ja zacznę. Już mogę? Dobrze. To które jest ćwiczenie? Czwarte? Trzecie?
<laughs>
<laughs> Trzecie tam to z wariantem było, czyli...
Dobra. Jeszcze piąteczkę sobie zbijemy.
Dobra.
Ale to za chwilę.
Aha, dobra.
No.
Dobra, dawaj.
Poczekaj, poczekaj, bo zbie zbieram myśli. Poczekaj.
Czekajcie, bo zbiera myśli.
No.
Ja już.
Poczekaj, bo ja jeszcze nie. Muszę zebrać myśli. Muszę zebrać chwilę myśli. Światło jest dobre?
Dobre.
Czy włączyć więcej?
Nie, dobre.
Mm. Zbieram myśli. Zbieram myśli. Czekaj, zbieram myśli. Jeszcze nie, czekaj. Ja muszę zebra- zebrać myśli najpierw.
To tak się robi. A, czekajcie, bo on jeszcze zbiera.
<laughs> Zbiorę myśli. Dobra. Zbieram myśli, zbieram myśli. Ja tak zawsze. Karol musi dwie minuty odstać, żeby nie było, że za szybko pracuję. Dobra. Chyba już mam poskładane myśli.
Ej, a jak stanąć? Jakoś tak, tak, tak.
Nie wiem, stój sobie jak chcesz. <laughs>
Ale żeby dobrze było, wiesz. Siema! Patrzcie teraz!
Będzie ogień. Okej, przechodzimy do nauki techniki wykonywania ćwiczeń. Dzisiaj asystuje mi piękna, wspaniała, cudowna i niezastąpiona Ola. Stop. Powinienem dać ci czas na odpowiedź. Zerujemy to, dobra? Już nagrywasz?
A jak?
Będę mówił cześć, a ludzie będą się wszyscy oglądać, że to do nich cześć.
Cześć, to my.
Poczekaj, bo ja nie wiem, o co miałem zapytać, bo już my się <laughs> zagadali znowu, kurde. Co ja miałem zapytać ciebie? A, o te... O te tabletki przeciwbólowe.
Biorę. <laughs> Biorę tabsy teraz.
<laughs> Mamy tego samego dealera. <laughs>